Dzień dobry, witam razem z moim czworonożnym asystentem do spraw etykiet, bo dzisiaj będzie odcinek o etykietach. Jesteśmy w ferworze. Słucham, tu nie ma kiełbasy. W Wigilię kiełbasy się nie jada. Zawsze wszędzie tam, gdzie jest jakieś jedzenie, jest mój czworonożny asystent. Zobaczymy, ile tutaj wytrzyma. Otóż jesteśmy w ferworze zakupów. I co powinniśmy robić przede wszystkim? No jeszcze raz namawiam <laughs> chyba od 20 lat, czytać etykiety i zwracać uwagę na różne rzeczy. Po pierwsze, czy to, co kupujemy, jest prawdziwym jedzeniem, czy przetworzoną, powiedzmy sobie szczerze, chałą. Że jeśli idziemy do sklepu po szynkę, niech na opakowaniu będzie napisane słowo szynka. Jeśli chcemy kupić kawę, niech będzie tam słowo kawa. A jeśli idziemy po ser, słowo ser. No i skład. Im krótszy, tym lepszy. Im mniej przedziwnych składników, tym lepiej dla naszego zdrowia i produkt mniej przetworzony. Musimy też sprawdzić cenę za kilogram, dlatego że czasem nam się wydaje, że kupujemy czegoś dużo, opakowanie jest wielkie, a tego czegoś jest bardzo, bardzo mało i po prostu przepłacamy, a w dzisiejszych czasach szalejącej inflacji jest to po prostu niewybaczalne. Na co jeszcze zwrócić uwagę, robiąc zakupy przedświąteczne? Mam tutaj mnóstwo bardzo ciekawych przykładów, i tych dobrych, i tych złych. Także zacznijmy może od tego, co rozpoczyna naszą kolację wigilijną, czyli zwykle od zupy. U mnie w domu jest to barszczyk. Ja mój barszczyk robię na prawdziwym zakwasie, czyli kroję buraki, potem zakwaszam je mniej więcej tydzień przed Wigilią, czyli ten barszcz jest po prostu kwaśny, jest na prawdziwym zakwasie. No ale sprawdźmy to, co mamy w sklepach. W sklepach mamy najróżniejsze proszki. O tym to nawet już nie chcę wspominać, bo to jest taka hała. Słuchajcie, na pierwszym miejscu w tym czymś jest cukier. Potem jest sok z buraków, z zagęszczonego soku, ale on oczywiście jest w proszku, więc to jest burak z przetworzonego buraka, w przetworzonym buraku, jeszcze raz wysuszony i wymięty i pogięty i jest to po prostu, krótko mówiąc, masakra. Do tego są wzmacniacze smaku, sól, tłuszcz palmowy najohydniejszy, ekstrakt drożdżowy, który de facto też jest troszeczkę lżejszym, ale wzmacniaczem smaku. Mamy aromaty sztuczne i uwaga, uwaga, żeby tutaj niby, że pływały śliweczki wędzone, takie wigilijne polskie, to mamy aromat dymu wędzarniczego. Tego oczywiście nie należy kupować przenigdy, już lepiej nie jeść tego barszczu, niż zjeść coś takiego. Podobnie zresztą jest w tych wszystkich wynalazkach takich, na przykład z makaronem.
Nie wiem, kto w Polsce je barszcz z makaronem. Wydaje mi się, że raczej jemy z krokietami, z jakimiś pasztecikami. Jeśli już, to z łazankami, z uszkami, a z takim zwykłym makaronem pszennym nie bardzo. Ale przyjrzyjmy się, co niby w tym makaronie jest. Otóż jest tłuszcz palmowy, czyli najtańszy i bardzo, bardzo niezdrowy. I uwaga, jest kurkuma. I teraz pytanie jest takie, a dlaczego ta kurkuma tu w środeczku jest? A bo ma udawać jajka. Jajków nie ma, no to damy żółty barwnik, żeby te jajka były. No właśnie, i to jest też to kolejne oszustwo. A w środku mamy tak. Na pierwszym miejscu cukier, potem maltodekstrynę, czyli wielocukier. Potem mamy znów suszony sok z buraka czerwonego. Potem mamy wzmacniacze smaku i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, tego nie jemy nigdy. Ale zdarza nam się przecież, i to często, że jemy barszcze w kartonach, w rękawach, czyli takie już przygotowane, które wystarczy przelać do garnka, nie zagotować, ale podgrzać. Dlaczego nie zagotowujemy barszczu nigdy, przenigdy? Dlatego, że traci swój idealny taki czerwony kolor i robi się brązowy i paskudny i tak wygląda trochę jak kałuża, jakby ktoś wdepnął w takie błoto. Co jest w tego typu barszczach z kartonu, z rękawa? Otóż przede wszystkim sok z buraków. Sok, a nie sok z kiszonych buraków, czyli on jest słodki. Do tego mamy sok jabłkowy z zagęszczonego soku i w sumie tutaj mamy 18 gramów cukru. I teraz, jeśli ja robię barszcz na prawdziwym zakwasie, do tego dolewam wywar z warzyw, tak, z włoszczyzny tak zwanej. Do tego dodaję majeranek, do tego jeszcze dodaję trochę soku z cytryny. Dodaję odrobinę cukru, ale rzeczywiście jest to łyżeczka dwie na cały garnek i dużo przypraw najróżniejszych i czosnek. To ten barszcz ma swoją moc, jest przede wszystkim na zakwasie, więc jest dużo zdrowszy, pamiętajmy o tym. I druga rzecz, nie jest tak słodki. Jeśli ktoś, a zwłaszcza cukrzyk, ktoś, kto ma insulinooporność i kto kocha barszcz, wypije taki sok słodki, bo to jest 18% czystego cukru, to może się to rzeczywiście źle dla niego skończyć nagłym skokiem cukru we krwi i problemami z insuliną. Jeśli więc robić coś takiego, to dodałabym do tego soku z cytryny, dodałabym do tego swój własny na przykład wywar po jarzynach, które gotujemy na przykład na sałatkę i mocno bym to rozcieńczyła, żeby tego cukru było tutaj jak najmniej.
Do barszczyku przydałyby się krokiety. Wiem, wiem i za chwilę poleci hejcik, ale ja tak uważam i kropka. Uważam, że jeśli napisane jest na opakowaniu krokiety z kapustą i z grzybami, to spodziewam się, że w środku są grzyby leśne. Natomiast my mamy tutaj tych grzybów leśnych nie ma w ogóle, pieczarki 11%. Tak, pieczarki to są grzyby, ale oczekiwałabym od producenta, żeby zgodnie z prawdą napisał, że są to krokiety z kapustą i pieczarkami. I wtedy mamy pełną jasność. Skład tego produktu, tych krokietów jest całkiem niezły, tylko że grzybów leśnych tutaj nie ma, są pieczarki. A pieczarki to są grzyby dużo tańsze, grzyby mniej zdrowe niż grzyby leśne, mniej aromatyczne i są to przede wszystkim grzyby, które bardzo łatwo wyhodować, przez cały rok rosną, a nie grzyby leśne, które trudniej zdobyć i są zdrowsze i bardziej aromatyczne. No to może teraz o pierogach z kapustą i z grzybami, bo też takich pełno w sklepie. No więc też spodziewałabym się, że tutaj pierogi z kapustą i z grzybami, że chociaż trochę tych grzybów leśnych, jak przystało na tradycję wigilijną polskiego stołu, będzie. No ale niestety, mamy tutaj tylko 4% pieczarek, a uwaga, uwaga, grzybów leśnych, i to <laughs> uwaga, to naprawdę jest bardzo śmieszne, w zmiennych proporcjach, a zmienne proporcje są takie. Kozak, podgrzybek, maślak i borowik, one się zmieniają się. I wiecie, ile tego jest? 1%, słownie 1, czyli raz koziak, jak tam się włosek koźlaka trafił, to potem następnym razem hyc, kawalątek borowika, a potem jest jeszcze kawalątek maślaka. 1%. Wyobraźcie sobie na wszystkie te wszystkie pierogi, które tutaj mają 400 gramów, to 1% to jest po prostu znikoma znikomość, no śmiech na sali, mówiąc krótko. Oprócz tego mamy ekstrakt drożdżowy, czyli wzmacniacz smaku oraz sorbinian potasu, konserwant, nie wiem po co, bo te pierogi są przecież ugotowane i nie ma potrzeby, żeby dodawać tutaj konserwantów. A tutaj mamy pierogi z kapustą i z grzybami. Jeśli chodzi o zawartość <laughs> grzybów leśnych, mamy jeszcze gorszą sytuację, ponieważ 78% nadzienia stanowi po prostu kiszona kapusta. 6,7% to są pieczarki, troszeczkę więcej niż w tych poprzednich, ale grzybów leśnych jest 0,9, czyli niecały procent. I to też w zmiennych proporcjach, też tam koźlak, maślak, tam ten, tam jakiś tam. Czy to ma dla nas jakiekolwiek znaczenie dla naszego podniebienia? Przecież my nie jesteśmy w stanie tego wyczuć. Czy jest jakiś aromat, bo trzeba byłoby może coś Dołożyć? Nie. Jest ekstrakt z drożdży, czyli też wzmacniacz smaku, a są aromaty zawierające pszenicę, więc jak możemy wywnioskować, skoro samo słowo aromaty pada, to są to aromaty sztuczne. Co jeszcze jemy w czasie Wigilii? No jemy sporo ryb. Pamiętajmy, że śledź a la Matias to nie znaczy, że to jest Matias, tylko że to jest ala. Matiasy to są najtłustsze, młode, wypasione, poławiane najpóźniej do końca czerwca, czyli maj i czerwiec u wybrzeży holenderskich zwłaszcza poławia się matiasy. To są takie śledzie, które jeszcze nie miały pierwszego tarła, czyli bardzo młode, jurne, pełne wigoru i bardzo tłuste. Śledź a la Matias Matiasem nie jest. Tu akurat mamy dosyć przyzwoity skład, ale pamiętajmy, że te wszystkie ala, prawda, robią jednak różnicę. Jeśli kupujemy w okresie świątecznym i poświątecznym, bo za chwileczkę mamy i Sylwester, i karnawał, coś, co wydaje nam się, że jest krewetką, to nie zawsze tak jest, bo to są po prostu paluszki surimi uformowane. Ja to może otworzę, żeby pokazać, bo to jest dosyć ciekawe. Nam się wydaje, że to może są krewetki, które są teraz zresztą wściekle drogie. O, zobaczcie. Tak to wygląda rzeczywiście. Jest to tak uformowane, żeby zmylić nasze oko. O. <laughs> Nawet te takie paski są zrobione na wzór krewetek tygrysich, ale jest to, proszę Państwa, mam tutaj napisane, bo sobie spisałam, otóż mintaj i morszczuk, potem E420 sorbitol, E450, 451 i 452 to są fosforany. To są takie substancje, które są difosforany, trifosforany i polifosforany. Brzmi to przepysznie, ale to powoduje, że ta całość, ta niby krewetka trzyma się kupy. W dodatku wchłania dosyć dużą zawartość wody, więc jest taka mięciutka, ta ryba nie jest sucha. No i mamy również tutaj uwodnione białko jaj w proszku. Nie mam pojęcia, co to jest, ale coś takiego, ale uwaga, to jest dobre. Ale uwaga, uwaga, jaja są z wolnego wybiegu. Co z tego, że uwodnione jest białko jaj w proszku, ale jajo jest z wolnego wybiegu, to jest bardzo ważne, niezwykle. Aromat krabowy. Trzeba chyba się mocno wysilić, żeby sobie wyobrazić aromat kraba. On jest oczywiście chemiczny i sztuczny. Oraz dwa konserwanty, benzoesan sodu i sorbinian potasu. Szczerze mówiąc, tego typu wynalazkom mówimy stanowcze nie.
Ten kolorek czerwony zawdzięczamy ekstraktowi z papryki. Ok, naturalna rzecz. Oraz koszenili, czyli naturalnemu barwnikowi pochodzącemu z owadów, z pancerzyków owadów. W Polsce, jeśli byśmy pozyskiwali koszenilę, to byśmy pozyskiwali ją z owadów, które się nazywają czerwce, czyli takich czerwonych, które właśnie pojawiają się w czerwcu. Życzę Państwu smacznego. Ja tego nie kupuję i tego nie jem. W święta Bożego Narodzenia zdarza nam się piec mięso, zwłaszcza w pierwszy dzień świąt, w drugi dzień świąt. No i często sięgamy po żurawinę, do indyka czy do gęsi. Tutaj mam żurawinę, która jest taka bardzo płynna. To już widać po tym słoiku, że tutaj wszystko bulgocze. Może otworzę. Jest to taka, o, taki kisiel właściwie żurawinowy. Zwróćcie uwagę, o, to jest taki glutek się tutaj robi. Dlaczego? Dlatego, że tylko 49% tego słoiczka to jest żurawina, a reszta to są zagęstniki, czyli E1422 skrobia modyfikowana. Do tego jest koncentrat z czarnej marchwi. Dlaczego? Dlatego, że jeśli jest mało żurawiny, to jest mało koloru, trzeba dowalić troszkę kolorkiem, żeby kisielek wyglądał na mocno żurawinowy, a nie jest, prawda? Do tego mamy kwas cytrynowy i aromat żurawinowy, no bo żurawiny mało. Oczywiście, zgadzam się, tak, żurawina jest bardzo intensywna w smaku, jest bardzo kwaśna, trzeba do niej dosypać trochę cukru, ale uważam, że robienie pół na pół, tak, czyli z części żurawiny dwóch części gotowego produktu, to jest jednak no, troszkę przesada. No to przejdźmy teraz do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli do słodyczy. Masy makowe. Proszę się nie spodziewać, że jakakolwiek masa makowa będzie miała więcej niż 22% maku w sobie. Do tego bardzo często te masy makowe są zagęszczane różnymi dziwnymi rzeczami. Mają i cukier, to jest jasne, bo to ma być słodycz, ale i syrop glukozowy, fruktozowy, i mają i laktozę, i mają mleko w proszku często dodane. I oczywiście bakalie są tutaj pożądane i orzechy, ale szczerze mówiąc nigdy nie spotkałam masy makowej, która by spełniła moje oczekiwania i dlatego zawsze ją robię w domu i to na skróty, jak zaraz o tym opowiem. Dalej. Krem czekoladowy, taki jak tutaj. Cukier, syrop glukozowy, wiadomo, tak, to jest słodycz, ale mamy oleje roślinne całkowicie utwardzone, czyli palmowy i kokosowy oraz sztuczny aromat. Nie wiem, po co to kupować, skoro jeśli chcemy mieć dobrą polewę czekoladową, wystarczy kupić tabliczkę czekolady gorzkiej, Położyć ją w garnuszku czy w kąpieli wodnej, dolać do tego na przykład trochę śmietanki kremówki czy mleka i rozpuścić i tym polać sernik. Przecież nie musi być całkowicie polany, można zrobić piękne mazaje. Mniej, ale lepszej jakości znaczy lepiej dla naszego zdrowia. I kolejna rzecz, wchodzimy w taki okres, już dawno weszliśmy w okres piernikowy, w okres ciast tych świątecznych, ciasteczek, wypieków w ogóle domowych. Zwracajmy uwagę, żeby nasze dzieci nie jadły zbyt wiele tego typu produktów. W tym akurat produkcie mamy dwa dyskusyjne barwniki, czyli dwutlenek tytanu oraz błękit brylantowy E133. Oba uważane są za szkodliwe dla zdrowia, zwłaszcza dwutlenek tytanu, który w październiku został przez Europejską Agencję Żywieniową uznany za może nieszkodliwy, ale taki, któremu należy się mocno przyglądać i na pewno na niego uważać. Więc owszem, jeśli pierniczek, to może z jedną gwiazdeczką czy z odrobitą posypki. A ja wiem, jak się kończą zabawy piernikowe, mianowicie dzieciak zżera te wszystkie dodatki, cała buzia jest pełna tego, a pierniki zostają <laughs> tak naprawdę na później i nikt ich nie rusza. Więc reglamentacja to na pewno jest dobry sposób na to, żeby chronić nasze dzieciaki przed tego typu produktami. Bardzo ważne jest to, żebyśmy szukali przed świętami w sklepach produktów o czystej etykiecie. I ja mam tutaj taki produkt, to jest sok z buraków kiszonych. Może to być również zakwas z buraków kiszonych. Możemy znaleźć takie w sklepach. Czysta etykieta to znaczy proste składniki i krótka lista tych składników. Przeczytam. Sok z buraków kiszonych, woda, buraki ćwikłowe, seler, sól, czosnek, ziele angielskie, liść laurowy. Kropka. Nic więcej tu nie ma. Czym ten produkt będzie się różnił od wspomnianych barszczy w kartonie albo tych w proszku? Ano tym, że będzie kiszony, czyli ma tutaj ten element zakwasu, będzie jednocześnie lekko słodki i kwaśny i też bardziej wartościowy dla naszego zdrowia. Ja jak nie mam czasu na zrobienie zakwasu domowego tydzień przed Wigilią, tydzień przed świętami, to korzystam właśnie z tego typu produktów. Krótka lista składników i ważne, żeby to były buraki kiszone. Drugim kołem ratunkowym dla mnie jest coś, co odkryłam parę lat temu, to jest mak mielony. To coś składa się wyłącznie z maku dwukrotnie mielonego, czyli wystarczy przeciąć opakowanie, wsypać do garnka, zalać gorącym mlekiem, chwilę doprowadzić do wrzenia, ale dosłownie chwilkę tylko, żeby ten mak zmiękł i potem odcedzić lekko. Gdy wystygnie masa, dołożyć bakalię, dołożyć miód i mamy gotową masę makową.
Ja pamiętam tę gehennę w moim domu rodzinnym, jak trzeba było ten mak najpierw moczyć, potem gotować, potem zemleć dwukrotnie. To było najgorsze, zawsze robił to mój tata i zawsze mama przychodziła, mówiła nie dość gładki, nie dość gładki i musiał mleć trzeci raz. To już jest zmielone i z tego możemy korzystać bardzo szybko. Dalej, zwróćcie uwagę też, że w niektórych sklepach, na przykład w Carrefourze, pojawił się system Nutri-Score. To jest system, który pozwala nam, konsumentom, szybciej zorientować się, czy dany produkt jest dobry dla naszego zdrowia, czy nie. Ten system jest uznany przez różne międzynarodowe instytucje i stosowany w wielu krajach. Patrzcie, tu mamy grzanki pszenne. One nie są zbytnio idealne, no bo wiadomo, że pszenica nie ma tylu wartości odżywczych, co na przykład żyto. Dlatego w systemie Nutri-Score będą te grzanki oznaczone literką C, czyli po środku, czyli nie są ani super zdrowe, ani super niezdrowe. Dalej, jeśli weźmiemy czekoladę, będzie ona miała symbol E. Dlaczego? Dlatego, że ma <laughs> sporo cukru. Oczywiście ta literka E mówi nam też, że nie powinniśmy jeść takiej czekolady codziennie, ale na przykład raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie w niewielkich ilościach. Tu z kolei mamy pieczywo chrupkie żytnie i mamy numerek A, czyli możemy w zasadzie takie żytnie pieczywo jeść codziennie. To jest bardzo fajne, dlatego że ktoś za nas już wykonał tę pracę i po prostu przeczytał etykietę, sprawdził ten skład i trochę tak jak aplikacja w telefonie pokazał nam, że ten produkt akurat z literką A nadaje się do jedzenia codziennie i że jest zdrowy. No i wszystkim życzę wybierania produktów o jak najczystszej etykiecie, o prostym składzie, żeby nie było kolejek w sklepach, żeby nie było tłumów, żeby te zakupy świąteczne były przyjemnością. No i pamiętajcie też, są sklepy internetowe, gdzie naprawdę można z domu zrobić zakupy świąteczne i już. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie zdrowe produkty świąteczne kupujcie.